Dobra. To co, za ile mam być?
Jutro.
Jutro, a dzisiaj?
Mateusz Kryński Tropopsychy 5 złotych.
<laughs> Mateusz Krys. Pozdrow. Ej, no to czemu dzisiaj nie mogę być?
Będę zaraz miała gości.
Gości będziesz miała? Darek przyjeżdża?
Nie.
Darek z tym wariatem, co jeździ 50 na godzinę autem? Będziesz piła alkohol, Aniu?
Nie. A kiedy?
Tylko nie pij alkoholu dzisiaj. Tak?
Obiecuję.
Obiecujesz, dobra. Czyli, ale to nie są obiecanki, cacanki? No ja myślę, no.
Ej, ej, ej. Ty teraz napisz na Facebooku do mnie.
Nie, bo ja nie mam Facebooka. Mi mama zablokowała, jak pokazałem mamie ciebie, to powiedziała, że już do żadnej innej kobiety mam nie pisać. Ty chcesz poznać moją mamę? A twoja mama jak ma na imię?
Joanna.
Ale ty mnie poznasz z Asią? No to dawaj, poznaj mnie z mamą.
O co ci chodzi?
Asiu, to ty się tam prujesz. My tu mamy randkę z Anią, a Asia się pruje, jo?
Nie, mój brat.
A to co on się pruje, jak my tu randkujemy? Mam tam podjechać, z nim porządek zrobić?
Nie wiem.
No ja zaraz podjadę i porządek z nim zrobię. A od kogo ten pierścionek dostałaś? Od Darka? Oj, Ania.
Kupiłam sobie.
A Norasa ty znasz? Rozmawiałaś kiedyś z Norasem? Noras ten. Noras podrywałby cię. O. A ty masz Instagrama? Ania?
Nie.
Kurde, bo Norasa byś mogła znaleźć. Bo Noras wspominał o tobie, żebym nie podrywał ciebie, bo on jest zazdrosny.
Po co?
No. Ale wodę sobie cisowiankę pijesz. Na bogato widzę, tam szalejesz. Nie?
Przestań.
Ale masz mokre usta od tej wody. Ależ łyk. Ale ty łyki bierzesz takie.
Przestaniesz?
Ale ty łyki bierzesz, ja. Tak ponętnie te łyki bierzesz. Ania, Ania.
Ale będziemy szaleć, co Ania, nad tą Wisłą. A ile ty masz?
Maciek Sędkowski siema Kasjo zniszczysz Rataja Team Turbo przygłup pozdrowisz 5 zł.
Ej, mam zagadkę.
Maciek Sędkowski, normalnie rataj rozłożony. Turbo, turbo przygłup, co?
Mam zagadkę.
No zagadka.
Dla ciebie.
No to mów zagadkę. Ania ma zagadkę.
To mam za 4 miesiące.
Jak?
To mam za 4 miesiące.
Co ty masz za 4 miesiące, tak? Co ty masz za 4 miesiące? Kurde, takie trudne zagadki ty dajesz? O ja. Dobra, za 4 miesiące to ty możesz mieć jazdy z Asią. Nie? Zła odpowiedź. Ile mam prób? Ile prób?
5.
5 prób, dobra. Jazdy z Asią nie. Za 4 miesiące możesz mieć szczepionkę. Czemu ty się śmiejesz? Czemu ty się śmiejesz z moich poważnych odpowiedzi? O, Ania.
Co?
To, dobra, a wiem. Za 4 miesiące.
Mateusz Kryński Artur Binkowski legenda boksu 150 zł.
Mateusz Kryński na 415 okrążenie wleciał. Artur Binkowski, legenda boksu. Mateusz Kryński jest legendą MotoGP. 415 okrążenie robi, wiesz chwilę? Nawet jeszcze 2 godziny wyścigu nie minęły. A on już jest na 415 okrążeniu. Czujesz to? Aniu, czujesz? Czujesz, tak? No, wiem, Aniu, patrz, patrz jak odgaduję za trzecią próbą. I a jeszcze dla Mateusza Kryńskiego. Turbo, turbo, przygłup, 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 turbo, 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 przygłup, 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 turbo. Mateusz Kryński, pozdro. Słuchaj, Aniu, za 4 miesiące to masz randkę z Darkiem, bo mi mówił. Tak, zgadłem. No to ile jeszcze prób mi zostało?
Jeszcze 2.
Jeszcze 2, dobra. To za 4 miesiące będziesz miała pierwszą miesiączkę. Tak? Jest! Jest! Trafiłem, tak? No jak nie? To czemu się śmiałaś, jakbym zgadł?
No to dobrze, trafiłem? No. Czyli ile jeszcze prób?
Jeszcze ostatnie.
Ostatnia. A ile ty masz lat?
No ile mi dajesz?
No, daję ci 18. Ile? No mów, bo to Aniu ważne jest. Nie kłamiemy.
18.
No i ile, powiedz.
18.
Nie trafiłem na pewno.
18. 2001.
2001 ty jesteś. Dobra, to za 4 miesiące masz urodziny.
No.
Trafiłem?
19. Urodziny.
19. Woo! 100 lat, 100 lat, niech żyje, żyje nam. 100 lat, 100 lat, niech żyje, żyje nam. Jeszcze raz, jeszcze raz, niech żyje, żyje nam. A kto? Ania, Turbo Przygłup. Woo! No to 100 lat. Jakbyśmy, jak... Ale co ty te urodziny będziesz z Darkiem spędzać?
To był.
Ze mną? Też, co ty masz? Ania, Ania i Kasjusz to zakochana para. Ania i Kasjusz to zakochana para. To. A to ja teściową muszę poznać najpierw. Weź zawołaj.
Już śpi. Ty chyba.
Jak śpi, to weź ją obudź. Co ona ogląda tam?
Czekaj. Czekaj. Nie wiem, gdzie jest pilot.
No to weź wyłącz jej telewizję, jak śpi. Patrz.
Mateusz Kryński, mam nadzieję, że Igor Jakubowski rozkurwi El Tosta 5 złotych.
Ej.
Mateusz Kryński. No jeżeli dojdzie do tej walki, to na pewno. No mów.
Jak to ogląda Bartek
Kto ogląda? Bartek?
ten Stefański,
Stefański. Bartek Stefański, no.
to niech zabije.
Gdzie niech wbije?
Zabije jego.
Kogo nabije?
Zabiję jego.
Zabijesz go, tak? Bartka Stefańskiego, tak? A kto to jest? Ten driver?
Nie.
A kto to?
Kolega.
Ale skąd kolega? O, przełączyło ją. Albo sama pewnie mnie skipnęła.
Siema. Prowadzisz.
Bartek Stefański.